Targi Pracy i Przedsiębiorczości już na stałe wpisały się w kalendarz wydarzeń organizowanych przez Grodzki Urząd Pracy w Krakowie. Po dwuletniej przerwie związanej z pandemią koronawirusa powróciliśmy na Tauron Arenę, gdzie gościmy już po raz dziesiąty. W tym roku razem z Wydziałem do Spraw Przedsiębiorczości i Innowacji Urzędu Miasta Krakowa wspólnie zadecydowaliśmy, że będzie to wydarzenie dwudniowe, bo dzieje się naprawdę dużo. Całe wydarzenie rozpoczął panel dyskusyjny na temat wyzwań, szans i zagrożeń dla miasta Krakowa i lokalnego rynku pracy związanych z migracją uchodźców z Ukrainy. W rozmowie udział wzięli zastępca prezydenta miasta Krakowa do spraw obsługi mieszkańców pan Bogusław Kośmider, doktor Sławomir Dudek z Forum Obywatelskiego Rozwoju, a także konsul generalny Ukrainy w Krakowie pan Wiaczesław Wojnarowski. Całą dyskusję poprowadził redaktor Zbigniew Bartuś. Uczestnicy dyskusji byli zgodni w ocenie sytuacji. Docenili dotychczasowy ogromny wysiłek mieszkańców i władz Krakowa, jednocześnie zwrócili uwagę na kolejne nadchodzące wyzwania. Wpływ, jaki wywarły wydarzenia w Ukrainie na krakowski rynek pracy, jest znaczny, a liczba obywateli Ukrainy w naszym kraju to szansa, którą należy umiejętnie wykorzystać. W tegorocznej edycji Targów Pracy i Przedsiębiorczości udział wzięło ponad sto wystawców pochodzących z lokalnego rynku pracy, oferujących wolne miejsca pracy w regionie. Dla wszystkich osób poszukujących pracy, a także tych, którzy zastanawiają się nad zmianą dotychczasowego zawodu, były doskonałą okazją do przeprowadzenia bezpośrednich rozmów z przyszłymi pracodawcami.
Jako Fundacja Kraków Miastem Startupów przygotowaliśmy aż piętnaście stoisk wystawców, którzy mogli się zaprezentować przed szerokim gronem uczestników naszego wydarzenia. Z wydarzeń, które tutaj zorganizowaliśmy, był na przykład hackathon, w którym licealiści mogli przedstawić swoje pomysły na innowacyjne biznesy. Zorganizowaliśmy także warsztaty, na przykład z public speakingu czy zarządzania projektami.